Witam, jestem Kezi, witam was w kolejnym odcinku z Car Parking P Z. I kradniemy samochód mojego wroga. Jest około trzecia dwadzieścia trzy. Albo w ogóle jakiś gang. Drzwi są. Drzwi są. Drzwi są. W ogóle mam patent, zrobiłem kradnięcie samochodu. Garaż. Pewnie tak. Patrzcie. Jest. Spier- Spierdzielamy. Dobra, tu w lewo. Kurde, jakieś kierunki. Jest to R S... No, dobra. Widzimy się za chwilę. Spierdalamy! Dobra, już dojeżdżam. Wracam. Kurde. No fajnie chodzi, co? Kur... A mać... Ściągnąć rejestrację zaraz. Pierdziele. Kradnąć auta się zaściało. Dobra, tutaj stajemy sobie. Ktoś sobie pomyśli, że zdjęcia robię. Więc ukradłem... Znaczy, ja wam się wytłumaczę zaraz. Jest to Audi R sześć C osiem w Avancie. sześćset koni, wiadomo. Ileś tam newton. Uj, trochę brudne, przepraszam. Z, z jakiegoś gangu. Z jakiegoś gangu. X siedem Z X, Kanada. No.
Ciekawe, jak jakaś, jak jakiś śmieszny gang będzie <laughs> szukał tej R S. Bo pewnie oni robią tak, że kupuj, y, kradną jakieś super auta, coś tam robią z nim, żeby albo jej, y, no części oczywiście pewnie. Może i ja kradnę auta, ale najśmieszniejsze jest to, że ten gang właśnie ukradł te R S sześć. A ja jestem szefem mafii, jak mogliście nie usłyszeć wcześniej. Więc taki, taki ganguśki, ganguśki, co mi zrobią? Jak już to dwóch, dwóch, dwudziestu ochroniarzy wezwę i co? dwadzieścia jeden V, nie wiem, sześć. Przejedziemy się na rejestracji. A co? Jestem, ma, jestem szefem mafii, co mnie to interesuje? Ach. Zostawcie łapkę w górę lepiej. I suba. Patrzcie. Cyk. Ha, patrzcie to. To jest te całe quattro? Tak. Kurwa mać. Patrz, czekaj, się przybliżę. Zamknij mordę. Znaczy... No. Wow. Jest bardzo miękkie. No, w końcu to dwu, dwutonowe, y, rodzinne, rodzinny Avant. I co, B M-iarze? Jak będę miał B M K i będzie ona właśnie z do, prze, w przedłużeniu, to powiem, że to Touring. Tak jak tu Avant. Ja pier... No nie wyjeżdż, jedź, jedź, jedź! Kurwa mać!
No, tak se jeszcze różnymi samochodami. <laughs> Ach, no, mogę to powiedzieć w, w dniu. I co myśleliście? A to sobie staniemy. Myśleliście, że kupię któreś z tych czterech aut? Ach, myśleliście, my, myliście, myliliście się. My, no, my, myliłeś. Myliłeś się. Ukradłem sobie R sześć, a nie. Haha. Pewnie każdy myślał, bo niby, że udaje Buddę. Nie, nie udaje Buddy, nie. Chociaż o motoryzacji to jest głównie, no tak, ale... Ech. I... Lub podobnie. Niektórzy pewnie myśleli, że kupię wszystkie te cztery auta. I je stuninguję i, i, i zostawię, albo jedno chociaż rozlosuję. Ach. Nie. Śmiesznie to się patrzy na to. Miało być któreś z tych aut lub wszystkie auta. Każdy tak myślał. A nagle pojawiło się takie Audi. Ach, fajnie jest oszukiwać kogoś. O ja pier... Słupa zawaliłem. Pojedziemy sobie w jedno miejsce, ale pokażę wam... Yy... Przejdziemy się. Tak. Pierwszy raz. Ty, bo ja... A, bo... Kurna mać. Wow! Prawie komuś na podwórko wleciałem. Heh. Gaz. Gazu! Wow! O kurwa. Gasimy. I się przejdziemy, bo... Coś jest jak miata poszła. Muszę wam coś pokazać. Ach, witam. Jestem u kolegi, znaczy to mój dawny dom, jak pamiętacie. Niektórzy pamiętają, no to jego daily. Pokazał mi je, bo... I możecie już się domyślić, który to jest pierwszy kolega, który o nim powiedziałem, chociaż um, żadnym innym nie powiedziałem pewnie. Nie pamiętam już. To jest kolega od E trzydzieści cztery, czerw- bordo, czerwono-bordowego, jakoś takiego z yy, karbonową maską. Ale jak z, kilka razy w tygodniu jedzie sobie pojeździć. On bardzo rzadko jeździ, więc no, tak chyba dwa razy w tygodniu. Właśnie to jest drugi raz. Jest y, sobota. Tak, w piątek ukradłem... Nie, <laughs> co? Nie, to jest y, chyba F dziesięć. Ciekawe, kto zgadł. To B M K. Będziemy się prze... Oczywiście bez rejestracji, bo nie wolno. Oczywiście to napęd. Też czerwona. Idziemy sobie potestować po mieście. Ech, ma tanie opony. Nie no. Nie śmiej się. Stój! Dawaj szybciej. Dobra, upalamy tego dziada. Katujemy go. O, nie w kamerę wjechać. Mam mikrofon, tylko mnie słychać tak daleko. Ksenony, takie światełka, jak lubicie pewnie. Chociaż nie wiem, jak każdy lubi. Kurde. Jak spalić laka. Ręczny. Jedziemy. Upalamy na drodze. Dobra, jedziemy.
<sighs> Oczywiście czerwone kierunki, bo on sprowadza się ze Stanów. Idziemy mu zmienić kolor. Nie, tu, tu kurde, nie wiem, jak na swój warsztat się jeździ. Dobra. Je. O kurde. Dobra, nie idźmy na warsztat. Ech, da, o, dawajcie, jedziemy do właściciela tego. Hmm. R S cztery. Tak, nie, R S sześć. A gdzie on jest? A pewnie go nie ma. Chyba że się wyprowadził. Ale szkoda. Dobra, teraz na serio, jak oceniacie? O kur... Przypiesz, przypieprzyłem płot. Dobra. Nie no, ale tak serio się nabraliście, że kupię to auto jakieś albo cztery auta. Czyli wszystkie? Nie. Nie podobają mi się. W ogóle nie mój styl. Chociaż no, jest trzy amerykańskie, jeden japoński, a gdzie Europa? Właśnie. O kurwa.
Um. O kurwa, aż mnie kaszel wziął. O Jezu. Dobrze. <clears throat> Dobrze, że mu wyklepię, bo on... O kurwa. Kiedyś to bym się popłakał, bym mu oddał takie coś. A mu wyklepię. Za darmo. <clears throat> No to ja się z wami żegnam. Yy, bardzo fajnie się jechało. Jest niedaleko. Yy, to ja może pojadę już. Ale mam chrypę. Nie mogę nagrać filmu później. Spierdzielamy. Elo!